Ciągnik Claas Arion czterysta czterdzieści z siedemnastego roku. Obciążnik Kaber osiemset kilo. Pług Masio Gaspardo cztery razy pięćdziesiąt, pług obrotowy. cztery skiby po pięćdziesiąt centymetrów szerokości. No ustawiłem na metr dziewięćdziesiąt w komputerze, żeby liczył, dokładnie mi liczy wtedy, bo jeszcze poprzeczniaki i tak dalej, najazdy. Także yy, tak powinno być. No i tutaj go właśnie omówię, co to było robione. Tutaj orka zimowa, głęboko, no ale na dwadzieścia parę centymetrów nie jest aż tak głęboko, ale tak się nazywa. pierwszego grudnia dzisiaj jest dwudziestego roku. I zapraszam do oglądania. No dzień dobry wszystkim. Dzisiaj wypróbowuję nowy sprzęt. Jest w tej chwili Claas po chip tuningu. Miał na wałku, na hamowni sto pięć koni mechanicznych, a w tej chwili ma sto trzydzieści dziewięć i osiem konia mechanicznego. No i takie jak jeździłem C jeden, osiem i pół na godzinę, no bo później to trzeba było żyłować silnik. To w tej chwili jeżdżę na C dwa. Jeżdżę na C dwa i obroty tysiąc siedemset na godzinę. I śmiało daje radę, śmiało przygrze-, przy-, śmiało przyspiesza. Bo to była troszkę taka bolączka, no. Gdzie, znaczy jak jest normalna ziemia, to ok, ale już jak było gdzieś pod górkę albo ślisko, albo klasa trzecia, to już miał ciężej. Albo jakiś ugór właśnie, najgorzej jak nowe ugory były wyorywane. No i super, kurczę, zachrzania jak trzeba. W tej chwili jest jeden cztery na godzinę, jeden cztery hektara. No a przed modyfikacją miałem jeden trzy, dwanaście i sześć litra na hektar. A na godzinę, zaraz wam powiem, siedemnaście litrów na godzinę.
No, jest super, naprawdę super. Orka jest jakieś tam dwadzieścia centymetrów, dwadzieścia dwa. Głębiej nie daje, dlatego że to było wapno sypane niedawno, jakieś tam dwa miesiące temu, więc dobrze by było też głęboko go nie zaorać, bo później będzie szło w ziemię. Koszt takiej usługi cztery i pół tysiąca, ale to jest taki koszt wyjściowy. Tutaj po drodze do mnie zajechali przy okazji, także tam miałem troszkę potrącenia od, yy, no właśnie, od, od dojazdu. Firma AgroEcoPower, to na całą Polskę jest yy, ta firma, także nie musi być tutaj u nas lubelskie tylko, ale też jest sytuacja taka, że u nich na stronie jest bardzo dobrze tam opisane wszystko. Klika się w ciągnik, jaki, jaka marka, jaki model i tam wszystko modyfikacje można zobaczyć, jakie są, ile można zwiększyć. Tu miałem czterysta ileś newtonometrów, a teraz jest ponad, ponad sześćset newtonometrów, czyli siła uciągu. sto trzydzieści.
Czy tam po sto czterdzieści nawet było, także taka dobra czterysta sześćdziesiąt, nie? czterysta sześćdziesiąt też jeszcze tam można troszeczkę, już wiadomo, nie takiego co niżej, nie?
Coś tam dobawić.
Ale też troszkę można, także jak, jak jest możliwość, to się robi to, co z niego można. No sto czterdzieści bez grosza.
No i powiem wam szczerze, że ten problem, bo nawet zastanawiałem się nad większym ciągnikiem, ale, ale ten tylko miał yy, momentami przy pługu, ale to też dosłownie może, może pięć hektarów mam taki, siedem, wszystkich siedemdziesiąt jest do orania, a pięć hektarów takich, co bardzo ciężko było. No i ten ciągnik miał Co robić? A teraz już nie ma co robić. Agregatu siewnego nie zaczepię większego niż szerszego niż trzy metry, więc nie potrzeba aż takiej mocy. A poza tym kosiarka, kosiarka czy belarka to też nie potrzeba większej mocy. No i sprawa załatwiona. I mówię, aż, aż miło jechać, kurde, daje się gazu i, i leci. I ciągnie. A się, kurczę, żałuję troszeczkę, bo nie zapytałem się, jak to będzie przebiegało i nie nagrałem pierwszego, mm, pierwszego pomiaru oryginalnego, ale mówię, było sto pięć koni na wałku, a powinno być sto piętnaście, ale to tam ten, ten pan, który to mi robił, to mówi, że, że dziesięć koni to może nie pokazać na tym wałku, że to troszeczkę inaczej jest, ale to już pomin-, pomińmy to. No w tej chwili jest prawie mało, brakuje do stu czterdziestu. Jakieś tam pół konia, czy niecałe. Jakiś źrebaka jednego. A drugi właśnie pomiar nagrałem, to jest na filmie. No i tutaj właśnie z tej perspektywy teraz kupiłem sobie ten uchwyt, tak jak mówiłem, na szybie i lepiej widać. Właśnie fajniej, tylko nie widać, co z przodu się dzieje. Spróbuję teraz bez cięcia. No, zobaczcie. Pomiary. Tutaj mam, czekajcie, włączę. Tempomat mam na tysiąc siedemset obrotów, no i, i dziewięć, dziesięć na godzinę. dziesięć na godzinę lecimy. No troszeczkę może za szybko. No ale jak w tej chwili mam siedem i cztery, a teraz znowu dziesięć. E, wydaje mi się, że nie ma różnicy. Wydaje mi się, że nie ma różnicy. Tutaj była późno robiona podorywka, dlatego że właśnie czekało na, ściernisko czekało na wapno. No i, no i się ładnie tutaj to ziele rzuciło, takie wiecie, mokro było i ono wzeszło. No i później agregatem, jak po agregacie takie się zrobiły kupy, taki agregat gruber to się nazywa.
No jak się jedzie się szybciej, to też to czuć. Te wyboje. No także, kurde, piach się wymruje. No także widzicie, jaka to jest ziemia. To też nie jest jakieś tam, no czwarta B jest w sumie, ale też płytka. O, to jest na dwadzieścia parę centymetrów jest piasek. No ale, no ale tak jest po prostu i tak będzie i, i nie ma co narzekać. Dobrze, że jest to, co jest. Także tyle na dziś.